Halo, halo, cześć, Daropalm. Po krótkiej przerwie wraca do Was. 6 października, coraz chłodniej. Zapowiadają przymrozki. Z tego powodu przejdziemy po ogrodzie, bo to prawdopodobnie ostatni dzwonek, żeby wykopać takie roślinki jak bananowce, kolokazje, różnego rodzaju przesadzone młode roślinki. Pokażę Wam, jak to wygląda na moim ogrodzie. Co już dzisiaj by trzeba było wziąć, bo na niedzielę zapowiadają w nocy przymrozek. No i tak, zobaczcie, tak to wygląda teraz, prawie połowa października. Tu jeszcze hortensje bukietowe kwitną. Nabrało takich ładnych kolorów. Trachy się pięknie trzymają. Oczywiście miskanty. Miskanty, ostatnio były wiatry. Trochę je potarmosiło. Poprzewracało, jak widać. Trzeba będzie to odciąć. Ale już nie rosną. To już chyba jest maksymalny wzrost tego roku, około 4 metrów, myślę. Na wiosnę będzie mnóstwo sadzonek. O, tutaj taka miła niespodzianka, zobaczcie. Pierwszy raz od chyba 5 lat miskant zebrina zaczął kwitnąć, późno, bo późno. Ale kwitną, nawet nie wiedziałem, że to kwitnie. Ciekawe, czy zdąży się więcej rozwinąć te pióropusze. Przejdźmy tu dalej. Ten traszek naprawdę w tym roku poszedł pięknie. Mnóstwo nowych liści. Takich rozkloszowaty. Ładnie wygląda. Pewnie przyjdzie niedługo czas na budkę, ale akurat trachy pójdą w budkę jak najpóźniej, przed dużymi mrozami. Trawa vertigo, no ona lubi, to jest trawa ciepłolubna. Pewnie przed tym przymrozkiem schowam ją jeszcze do garażu. Nie będę jeszcze przycinał, ale schowam do jakiegoś pomieszczenia, żeby nie dostała po mrozie. Tutaj sadzonki na przyszły rok do rozsadzenia. Niektóre już wykopałem, wsadziłem. Od miesiąca są w donicach, żeby się ukorzeniły jeszcze przed zimą.
Trochę przez tą pogodę, przez już coraz mniejszą ilość światła dostały grzyba. Będzie trzeba je przed zimowaniem spryskać. No jest tego sporo. Fajnie, że to się wszystko przyjęło. Kolokazje, eskulenty, kana bordowa, tu basioki, eskulenty. Tu mam winorośl. Winorośl Espaldera. Pisze, że do minus 15 wytrzymuje, ale to z Hiszpanii sprowadzane. To raczej nie będę ryzykował, gdzieś to tak samo przezimuje w jakimś cieplejszym miejscu. Karłatka. No karłatka też pójdzie. Raczej z zewnątrz do środka. Nie będę jej przesadzał w tej donicy, dobrze się trzyma, to niech sobie rośnie. Tu taki biedna brugmansja, jakaś inna odmiana, drobnolistna, ale w tym roku się pochorowała i nie zakwitła. Spróbujemy mu odratować, może na przyszły rok będzie. Traszek mniejszy z Leroy Merlin. Tak gdzieś mniej więcej w połowie sezonu zaczął wypuszczać. Pamiętacie, jak go przywiozłem, to był praktycznie żółty, odratowany. Liście wypuszcza, przyjął takich zielonych kolorów. Znaczy, że jest wszystko ok. Słuchajcie, trochę tak tu piszę do minus 17. Ale to jest taka, umówmy się, graniczna temperatura, gdzie raczej będzie po palmach. Minus 10, owszem, ale więcej nie ryzykowałbym, zwłaszcza przy młodych roślinkach. Red Tiger może miał z 70 cm w tym roku. Teraz zobaczcie. Potężna roślina, potężny bananowiec. Polecam wszystkim Red Tigera, jeśli tylko ktoś ma możliwość gdzieś kupić. Zero chorób grzybowych, mocny, szybko rosnący. W porównaniu z basiokami, które trzeba pryskać na grzyba. Mnóstwo plam.
Basiok ma takie delikatniejsze te liście. Red Tiger dosyć mocne, mocno zielone. Bardziej odporne na czynniki atmosferyczne jak wiatry. No a tu będzie trochę kopania. No i pewnie od razu będziemy wykopywać te takie, rozsadzać mniejsze basioki, albo zobaczymy, jak będą ukorzenione, może na przyszły rok. Ale to są już większe, to raczej te większe pójdą do rozsady. Kolokazje dały popis w tym roku siły. Nie spodziewałem się, że aż tak. Liść za liściem. To potężne te liście. Ta kolokazja dopiero ma drugi rok, a zobaczcie, jak wygląda. To tak zwany biały Maureli Ensete Ventricosum Green. Też ładnie poszedł w tym roku. Praktycznie miał jednego liścia, jak wsadzałem go na wiosnę. A teraz dobre 1,70 m. Obok kolokazja Portodora. No, potężna roślina. Jeszcze by chciała wypuścić, ale już pewnie nie zdąży. Pienisko takie grube, zobaczcie. Zdrowa roślina. Fajna. Szybko rośnie. I mega wyglądająca. Ok, zobaczmy tutaj pigwę. Co z nią? Pierwszy raz w tym roku jako malutka roślinka wsadzona do gruntu. Zaowocowała, ale cóż, z tego nie zdąży już dojrzeć. Odmiana Chicago Hardy. Bardzo odporna na zimowanie. Ona zostanie w gruncie. W przyszłym roku powinna być dużo, dużo większa. Chicago Hardy. A różyczki już końcówka sezonu, tam co po niektóra kwitnie. Agawy ładnie w tym roku rosły. Przepraszam, kanwy. Niedługo do wykopania.
Trawa pampasowa. Pierwszy raz zakwitła. Bardzo fajnie wyglądała. Myślałem, że nic z tego nie będzie, ale się rozrosła, przyjęła i po 2 latach wygląda tak. Agawy amerykańskie. Niezniszczalna roślina. Wiadomo, że można, niektórzy trzymają ją na zewnątrz podczas zimy, ale to już większe sztuki. Ja swoje oczywiście schowam w cieplejsze miejsce. Przejdźmy do Brugmansji. Brugmansja jeszcze ma ochotę kwitnąć. Zobaczcie, ile kwiatów się chce rozwinąć. Zostawię ją jeszcze tutaj. Damy jej szansę. Myślę, że tak 0, minus 1, minus 2 i nic nie zrobi. A jeśli nawet, to trudno. Trachycarpus. Trachycarpus wagnerianus. Trzeci rok będzie w gruncie. I 2 lata stał w miejscu bez praktycznie jakby zamarł. Nic nie wypuszczał. Dopiero w tym roku widzę, że 1, 2, 3, czwarty liść, może i tam piąty malutki idzie. Fajnie, bo już myślałem, że po nim przesadziłem go z innego miejsca, bo że mu tamto miejsce nie pasowało, do innego. Nowej ziemi dałem, popcinałem stare, spryskałem na grzyba i rośnie. Widocznie ten zabieg pomógł. Moje juki. Juki trzymają się całkiem dobrze. One zostają oczywiście na zewnątrz na zimę. Zrobiłem im takie tylko przykrycie, takie daszki, żeby nie lało po nich non stop, bo tego nie lubią. I Maureli jeszcze sobie tutaj postoją. Nie będę ich przesadzał. Może jednego weźmę, wykopię z tych mniejszych na rozsady. Piękne rośliny, naprawdę Maureli, jeśli ktoś ma miejsce i może, polecam. Są wspaniałe. Prezentują się okazale, naprawdę. Zobaczcie. Nawet te mniejsze, jednoroczne czy dwuletnie. No coś pięknego. I basjoczki kupione w tym roku, wsadzone do gruntu gdzieś na początku maja.
Urosły jak urosły. Mnóstwo nowych odrostów na dole. Fajnie, bo będzie możliwość rozsady. Akurat ta odmiana jest trochę tych basioków moim zdaniem inna od tamtych, co są w tamtej kępie. A może akurat, że inne miejsce? Nie wiem. Miskat chiński. Jak zakwitł miesiąc temu, kwitnie do tej pory. Katalpy. Jedna katalpa tak, druga tak wygląda. Zobaczcie. No był problem. Już w połowie sezonu, jak przez 3 tygodnie lało tutaj u nas, dostała grzyba. Ta urosła ładnie dosyć. Ta stanęła w miejscu i jest 2-3 razy mniejsza w tej koronie. A to drzewko tlenowe. Drzewko tlenowe Oxytree. Słynie z dużych liści. Ona jest dopiero drugi rok. Od takiej praktycznie można powiedzieć malutkiej roślinki 15-centymetrowej. Na wiosnę czekają przesadzenie w inne miejsce. Specjalnie dla niej przygotowałem na środku ogrodu. Tu jest dosyć zacienione. Ona lubi taki półcień, słońce, ale nie cień. Tu jest więcej cienia. Spróbujemy dochować jeszcze większych liści, bo potrafi mieć naprawdę olbrzymie. Oxytree, drzewko tlenowe tak zwane. No i tak, czeka nas dosyć dużo pracy. Wykopywania rozsad, przycinania, przenoszenia. Ja już nie nawożę o tej porze roku trawy. Klon o tej porze roku bardzo ładnie wygląda. Kanadyjski. Już nie mówiąc o hortensjach. O, w tym miejscu tutaj na środku posadzimy drzewko tlenowe. Jeszcze jedno. Przejdziemy do oranżerii.
A może to... Albo zostawimy to na następny odcinek. No też tego trochę jest, a nie będę was już zanudzał. W następnym odcinku nakręcimy, co jeszcze zostaje w oranżerii do późnej jesieni i co jeszcze ładnie rośnie, jak wygląda. No to dobra, do zobaczenia. Trzymajcie się i pozdrowienia w tą piękną na razie jesień. Pamiętajcie o lajkach i łapkach w górę. Na razie.